Bonjour, z tej strony Pan Sopel. Dzisiejszy film to tak naprawdę ciąg dalszy wypraw, które odbywały się na Pomorzu. Warto dodać, że podczas tej eksploracji Lisu nas oprowadzał. Dziękuję. Dzisiaj zabiorę Was w okolice, które skrywają wiele ciekawostek. Będą to tunele, które miały służyć prawdopodobnie jako schrony przeciwlotnicze, słynną torpedownię na Morzu Bałtyckim oraz do magazynów ubrań. Żeby nie przedłużać, zapraszam do oglądania kolejnego urbexu. Mega. Pierwszymi obiektami, które Wam dzisiaj zaprezentuję, są dwa tunele, które, jak wspominałam, mogły służyć jako schrony przeciwlotnicze. Kiedyś w tych okolicach znajdowała się baza doświadczalna dotycząca testowania torped. Pewnie już u eksploratorów zapala się taka lampka. Moment, ale jest taki jeden obiekt i to jest ta torpedownia, ale o niej opowiem później. Po wojsku ostały się liczne umocnienia oraz właśnie te tunele. Warto również dodać, że po wojnie, przepraszam, jeśli się mylę, stworzono tutaj lotnisko. W 1950 roku ta baza doświadczalna stała się siedzibą lotnictwa marynarki wojennej i tak jest do dziś. Pierwszy tunel, który będziemy eksplorować, ma 55 metrów około. Na jednym z jego końców znajduje się oddzielne pomieszczenie.
Te. Jezus Maria. No na gaśnicę. Na system gaszący. No, nie jest w stanie. Taki oto schronik. Przy wejściu z tunelu ukryciowego.
Zbudowany jest z czerwonej cegły, natomiast sufit z żelbetonu. Warto również zauważyć, że ten tunel znajduje się około 3 metry pod ziemią.
No morda.
Jest to wyjście ewakuacyjne, które było zamknięte i minęliśmy.
A, jest spawane. No to jest spawane do pręcików.
Tutaj to jest przedsionek. Mógł służyć jako po prostu przejście i skład amunicji.
Okej.
Ta ściana jest specjalnie jako właśnie ochrona, gdyby wróg się wdarł, nie?
No, może.
Na takiej długości, no to co? Seria z kałacha? Seria z wiecie no.
No może być też jako wzmocnienie stropu, nie?
Długa. Też. Długa, długa konstrukcja, łatwy ostrzał. No.
Natomiast drugi tunel został zbudowany najprawdopodobniej z betonu.
O, tu jest po strzale jednym. Dzięki temu nawet potrafiła się odbić z powrotem w drugą stronę. I tutaj masz też o strzałach, też żeby rykoszety, nie? Były inaczej. Bo tak to jak strzeliłeś stąd, to na ogół walił w tą ścianę. I wtedy nie szedł na przykład z powrotem, albo tam. Dlatego robili takie, bo to już jest niemiecka konstrukcja.
No wszystko było otwarte.
O, jest otwarty. Na jakiej głębokości jesteśmy?
<laughs> Niezłe.
Tutaj też widać, że strzelali stamtąd. Tutaj. Wszystko się odbijało.
W przeciwieństwie do tego pierwszego tunelu, ten, który właśnie eksplorujemy, przebiega znacznie głębiej, bo w niektórych miejscach aż 6 metrów pod ziemią. Ten posiada 4 wejścia jak poprzedni, tylko ten ma 2 w postaci szybów, a poprzedni tylko jedno. Ciekawostką jest to, że ten tunel schron, który teraz eksplorujemy, posiada nietypowy kąt załamania biegu tuneli, czasami po 55 stopni. I dla porównania, ten tunel ma 80 metrów. Ośrodek doświadczalny torped Luftwaffe zaczął swoją działalność w 1942 roku i funkcjonowała aż do 1945 roku, kiedy to Niemcy się wycofali z tej bazy. Od tego czasu ten obiekt popada w coraz większą ruinę. Obecnie stanowi to przede wszystkim atrakcję turystyczną. Teraz może się skupmy na magazynu ubrań, o którym o wiele rzadziej mówią.
Panel i... Znaczy był tu panel, ale całe dowodzenia tego suwnicą. Bo to jest jeszcze suwnica. I ja kiedyś na niej sobie usiadłem.
Ostatnim miejscem, jakie zaprezentuję Wam podczas tej wyprawy, jest magazyn ubrań. Szczególnie dużo było tam elementów wojskowych, czyli mundury. Obiekt, chociaż z zewnątrz wydaje się być dosyć niewielki, to w środku zadziwia swoją wielkością. Na parterze znaleźliśmy ogromne pomieszczenie, łącznie z antresolą i kilka mniejszych. Natomiast na poziomie -1 znaleźliśmy pomieszczenia, w których odkryliśmy różne artefakty. Zaraz wymienię jakie.
Sprzęt. Jak zobaczysz, wszystko jest poprzecinane, porąbane. Wieszaki porozwalane, wszystko.
Buty, mundury, bieliznę, czapki, kurtki, koszule czy nawet pościele. Zapewne zastanawiacie się, czemu te stroje są w takim strasznym stanie.
Nawet czekaj.
O! O, o, o.
<laughs> No. Zgadza się. Mhm. Mega. Otóż te sprzęty, rzeczy były rąbane na takich specjalnych drewnianych stołkach, które pokazuję właśnie. Ta czynność była wykonywana podczas wycofywania się wojsk. Niestety nie pamiętam szczegółów tej historii, więc proszę mnie poprawić, jeśli mówię coś źle. Aczkolwiek sam fakt, że takie rzeczy były niszczone, jest zatrważający. Mam nadzieję, że ta wyprawa w przeszłość Wam się podobała, bo jak przypomnę, pierwszy odcinek to jest ta dziwna, tajemnicza rezydencja z początku tego wieku, XXI. Później mieliśmy wyprawę do PRL-u, czyli opuszczony ośrodek wypoczynkowo-rehabilitacyjny. A teraz zwiedzaliśmy tunele, pokazałam Wam słynną torpedownię oraz ten magazyn ubrań. Z cyklu Pomorze został nam jeszcze tylko jeden odcinek z pewnego opuszczonego pałacu, w którego piwnicach działy się makabryczne rzeczy. Ale żeby więcej nie zdradzać, merci i do zobaczenia na następnym urbexie.